Witam! Dzisiaj pokażę Wam i opowiem o najnowszej złotej kolekcji pędzli firmy Maestro. Zapraszam do oglądania. Złota kolekcja charakteryzuje się y, krótkimi, czarnymi trzonkami. Są one krótsze niż w tej wcześniejszej y, serii, która jest dostępna cały czas na stronie Maestro. Trzonki są jednakowej grubości na całej swojej długości, nie zwężają się ku końcowi. Y, pędzle mają y, złote niklowane skówki. To, że nie mamy numeru pędzla oraz jego rozmiaru, mamy tylko po prostu jego przeznaczenie, czyli na przykład tu mamy róż, tutaj mamy powder, czyli do pudru. Tak się one prezentują. Zacznę od pędzla do pudru. Jest on wykonany z miękkiego i delikatnego włosia rakun. Długość włosia to czterdzieści sześć milimetrów. Jest on zakończony owalnie. Teraz pokażę Wam porównanie wielkości główki do powiedzmy pędzla serii sto osiemdziesiąt w rozmiarze dwadzieścia cztery. Jak widać, ten ze złotej kolekcji jest trochę mniejszy. Oto od razu pokażę Wam, o ile krótsze są trzonki. Pędzel ten jest naprawdę miękki, elastyczny. W ogóle tą złotą serię bardzo polubiłam, ponieważ ma ona krótsze trzonki. Jeżeli maluję siebie, a jestem krótkowidzem, to wiadomo, że dłuższe trzonki mogą mi przeszkadzać, mogą uderzać w lustro, które trzymam przed sobą. Dlatego też te krótsze trzonki fajnie się właśnie sprawdzają w przypadku osób, które mają wadę wzroku. Te dłuższe trzonki nadal bardzo lubię i używam malując kogoś innego, natomiast wygodniejsze przy malowaniu siebie okazują się jednak te krótsze trzonki. Kolejny pędzelek to pędzel do różu. Jest on wykonany z włosia koziego, jest on ścięty ukośnie. Długość włosia to od siedemnastu, czyli w tym najkrótszym miejscu, do dwudziestu pięciu milimetrów. Z tej poprzedniej serii mam pędzel z włosia syntetycznego, więc nie będę ich porównywać. To włosie jest troszeczkę bardziej szorstkie, bardziej twarde niż włosie rakun. Według mnie mógłby być troszeczkę większy, ponieważ no, fajnie nim podkreślimy kości policzkowe, jeżeli chcemy podkreślić je precyzyjnie, powiedzmy bronzerem. Natomiast by nałożyć miękko róż, to już musimy bardziej się postarać rozetrzeć tą smugę, którą nam nałoży pędzel. W przypadku większej główki, szerszej, nie byłoby tyle roboty z rozcieraniem, ponieważ już sam pędzel by taką dosyć szerszą smugą nam ten kosmetyk nałożył. Ten pędzel do modelowania mogę śmiało porównać z pędzlem serii sto pięćdziesiąt pięć. Ma identyczny kształt. Jak widzicie, jest może troszeczkę mniejszy.
Jeszcze go nie używałam, więc możliwe, że większa główka w tym sto pięćdziesiąt pięć jest wynikiem po prostu prania go, już nie, troszeczkę się rozcapierzył, natomiast ten nie był jeszcze myty, nie był jeszcze używany. Jest on wykonany z włosia koziego, długość włosia to czterdzieści milimetrów. Nie wiem, nie kojarzę teraz, z jakiego włosia jest wykonany pędzel serii sto pięćdziesiąt pięć. Wydaje mi się troszeczkę bardziej miękki, chociaż powtarzam, był on już prany, był już on używany, więc ta lekka sztywność tego włosia ze złotej kolekcji może wynikać z tego, że po prostu nie był on jeszcze myty. Myślę, że to jest to samo włosie. Kształty mają takie same, jest to takie jajko w przekroju, zakończone szpiczasto, świetnie nadaje się do modelowania twarzy. Tym szpicem zaaplikujemy kosmetyk na twarz, reszta pędzla ładnie go rozetrze. Świetny pędzel do bronzera, możemy również nim aplikować róż bądź rozświetlacz. Tutaj mam pędzel do podkładu wykonany z włosia syntetycznego, jest to płaski języczek, długość włosia to trzydzieści milimetrów. Jest on identyczny, jeżeli chodzi o włosie, o tutaj układ tego włosia, jak pędzle z tej serii podstawowej. Tutaj mam pędzel do korektora, jest on również wykonany z włosia syntetycznego, tego srebrzystego, długość włosia dwanaście milimetrów, jest on dosyć malutki, jak zobaczycie, świetnie nadaje się do takiej precyzyjnej pracy, do aplikacji korektora, takie bardziej precyzyjne miejsca. Dla mnie jest troszeczkę za mały, jeżeli chodzi o, o mój makijaż, ponieważ ja generalnie y, korzystam z pędzli do korektora pod oczy, więc ma taką trochę większą płaszczyznę. Ten jest dosyć malutki, jak już powiedziałam, nadaje się do takich właśnie mniejszych, bardziej precyzyjnych zadań. Czas na pędzel do rozcierania. Długość włosia to szesnaście milimetrów, wykonany jest z włosia naturalnego, nie jest napisane z jakiego. Porównuję go do pędzla z serii czterysta dziewięćdziesiąt siedem w rozmiarze dwanaście. Myślę, że długość włosia jest minimalnie tylko krótsza w tym pędzelku. Ten już jest troszeczkę rozcapierzony, ponieważ bardzo często go używam. Tego jeszcze nie, ale włosie jest to samo. Myślę, że moja opinia na temat tego pędzelka będzie identyczna jak tego z czterysta dziewięćdziesiąt siedem, czyli na pewno okaże się świetny przy blendowaniu. Kolejny pędzelek to pędzel do aplikacji eyelinera bądź też cienia na brwi. Długość włosia cztery przecinek siedem milimetrów, jest on wykonany z włosia syntetycznego, skośnie ścięty. Myślę, że mogę go porównać spokojnie do pędzla z serii sześćset sześćdziesiąt w rozmiarze sześć, jest identyczny. Pędzelek do malowania ust, długość włosia dziesięć milimetrów, wykonany z włosia syntetycznego, jest to taki koci płaski języczek. Wydaje mi się troszeczkę bardziej sztywny i bardziej y, grubszy od tego pędzelka, który posiadam w serii podstawowej.
Pędzel typu kulka do nakładania cieni. Długość włosia to dziesięć milimetrów, wykonany jest z włosia naturalnego. Bardzo fajna jest ta kuleczka. Troszeczkę bardziej ma sztywne włosie niż kulka, którą posiadam. Myślę, że lepiej sprawdzi się przy rozcieraniu, powiedzmy dolnej powieki. Mój ulubiony rodzaj pędzla, czyli pędzel tak skośnie ścięty, jest on wykonany również z włosia naturalnego. Długość włosia w najkrótszym miejscu to osiem milimetrów, w najdłuższym dwanaście. Takie pędzelki bardzo lubię stosować, ponieważ świetnie można nimi podkreślić zewnętrzny kącik i załamanie powieki, więc myślę, że stanie się moim ulubieńcem. Jeszcze go nie używałam. Tutaj mamy pędzelek do aplikacji cieni na całą powiekę. Długość włosia to czternaście milimetrów. Wykonany jest z włosia naturalnego, kształt taki owalny. Myślę, że spokojnie go mogę porównać do serii, mojej ulubionej serii podstawowej trzysta dwadzieścia do aplikacji cieni. Kolejny pędzel z białego włosia, jest on do aplikacji cieni przeznaczony. Jest on oznaczony literką M, czyli medium, rozmiar średni. Wykonany jest z włosia naturalnego, długość to dziewięć milimetrów. Tak wygląda. I ostatni pędzelek do cieni, najmniejszy, wykonany również z włosia naturalnego. Długość włosia to pięć milimetrów. Myślę, że świetnie sprawdzi się do podkreślania dolnej powieki, czy też do rozświetlania tutaj wewnętrznego kącika, czy też ewentualnie do rozjaśniania tutaj miejsca pod brwiami. To były wszystkie pędzelki z tej złotej kolekcji, które posiadam. Estetycznie wykonane, mają ładne złote niklowane tutaj skówki. Polecam. Przy okazji tego filmu chciałabym Wam jeszcze tak szybko pokazać etui na pędzle, które również mam z firmy Maestro. Jest to to etui na pasku, które się zapina w pasie i, i używa. Mieści się tutaj naprawdę sporo pędzli. Ma sporo tej przegródek, kieszonek, wszystko się w nim zmieści. Tutaj jest ten pasek, który przypinamy sobie w pasie. Ja generalnie na razie nie używałam go jeszcze zgodnie z przeznaczeniem, czyli po prostu wkładam tutaj pędzle i jeżeli kogoś maluję, to rozkładam etui na stoliczku i wyciągam właśnie pędzle. Nie przypinam go jeszcze, nie, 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 nie przetestowałam, czy jest to wygodne, czy też nie. Jeszcze raz tak to się prezentuje. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu, serdecznie Was pozdrawiam, cześć.